Siemanko, z tej strony SirMisiek, witam Was bardzo serdecznie w nowym materiale z gry New World. Tak jak obiecałem, będą poradniki, będą ważne informacje, które mogą Wam się przydać, które możecie wykorzystać i znajduję się tutaj nie bez przyczyny, ze względu na to, że chcę Wam pokazać, że możecie zakupić uzbrojenie frakcji, takie jak broń i różnego rodzaju wyposażenie. Ja akurat należę do syndykatu, więc jestem przed syndykatem. E, oczywiście jeżeli należycie do maruderów, to macie dowódcę maruderów, albo oczywiście do przymierza również znajdziecie wasze stanowisko. Dlaczego akurat tutaj? Bo w tym materiale dowiecie się o tym, jak po pierwsze zakupić uzbrojenie frakcji, po drugie te uzbrojenie jest bardzo dobre i warto w nie przyinwestować, po trzecie możecie zmieniać atrybuty cech, które macie w uzbrojeniu. Co jest fajne, jeżeli podejdziecie sobie, możecie otworzyć tablicę frakcyjną, macie oczywiście misję, no i tutaj od razu powiem, dlaczego zmieńcie sobie w ustawieniach preferencje języka, bo niestety nie wszystko zostało przetłumaczone.
Witam u szykującą.
Dlatego też no, będziecie musieli sobie to zmienić, żeby Wam wyświetlało atrybuty, żebyście byli w stanie przeczytać.
Meet you in fellow pursuit of knowledge.
Macie dostępne po trzy misje, jedne oczywiście jakieś zbieractwo i tak dalej, drugie, które dotyczą wojny frakcji, czyli przykładowo stabilizacji i tak dalej. I macie tokeny. Tokeny, które zdobywacie wykonując misję. Za każdą misję, jak widać, nie dość, że dostajecie reputację, to jeszcze dostajecie stosowną ilość tokenów. Przykładowo za tą misję jest trzysta pięćdziesiąt. No i maksymalny cap tych tokenów macie dziesięć tysięcy, czyli maksymalnie możecie ich naraz posiadać dziesięć tysięcy. Dlaczego warto o tym wiedzieć? Bo jeżeli to przekroczycie, no to niestety już więcej ich nie możecie posiadać, więc warto wydawać je na bieżąco. Na co możecie wydać w zależności od waszego poziomu frakcji. Oczywiście na poziom frakcji wpływa reputacja i wykonanie stosownych misji, czyli żeby awansować na kolejną misję, to musicie tutaj, jakby nie było, mieć poziom reputacji. Czyli żeby móc tą misję wykonać, muszę mieć stosowny poziom reputacji i mogę wtedy po wykonaniu tej misji awansować. No ja mam już drugi poziom i mam dostęp do lepszego rodzaju uzbrojenia. I co jest ważne, co jest istotne? Mamy to uzbrojenie i przykładowo mam chociażby taki kapelusz. Chciałbym go zakupić, ale widzę, że jest on do zręczności, tak?
Jest to średnia tutaj zbroja, czyli kapelusz do zręczności. A ja przykładowo chciałbym mieć maga, czyli chciałbym iść w inteligencję. No i jest problem, bo jak to kupię, no to mam co? Mam zręczność. No to nie za bardzo mnie to interesuje, więc tu moja rada i to też jest taka ciekawostka dla Was. Możecie, jest to pierwszego tieru, możecie sobie zakupić takie pieczęcie i to jest pieczęć przykładowa okultystów i ona pozwala nam zmienić statystykę na inteligencję. Czyli mogę sobie taką zakupić, no i kosztuje ona sto tych tokenów, właśnie taką zakupiłem. I co teraz? Mam przykładowo e, takie tutaj jakieś obuwie, wezmę sobie, ja chodzę tak w ciężkiej zbroi, czyli biorę ciężką zbroję, plus sześć do siły, więc kupuję, tak, zakupiłem. Mogę sobie oczywiście kupić co tylko zechcę do tego poziomu, który posiadam, czyli jeżeli mam odblokowany drugi, no to mogę z drugiego tieru. Naprawdę te itemki są bardzo fajne, dosyć mocne, więc warto je kupować, warto w to inwestować. Tym bardziej, że te misje wykonuje się dosyć szybko i te tokeny bardzo łatwo, szybko można zdobyć. Więc zakupiłem buty, yy, ciężka zbroja i zakupiłem również właśnie tą pieczęć, która mi na to pozwala. I mamy dwa miejsca. Pierwsze miejsce to jest kuźnia. No i kuźnia, jak widać w opisie, jest do ciężkich zbroi, czyli ciężkie uzbrojenie mamy w kuźni, a lekkie i średnie mamy w stanowisku krawieckim. Także stanowisko krawieckie, jeżeli chcemy tutaj lekką albo średnią, a kuźnia. Więc ja mam ciężką zbroję, to biegnę do kuźni, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, jak właśnie wygląda zmiana tych atrybutów. Co jeszcze jest istotne w międzyczasie, jak biegniemy, warto pamiętać o tym, że jeżeli przekuwamy, czyli zmieniamy te atrybuty danego przedmiotu, to trzeba wiedzieć o tym, że tracimy to, co znajduje się w slocie, czyli jeżeli mam jakiś klejnot, jak mam moje wyposażenie, to Wam pokażę. Mamy tutaj przykładowo dany klejnot, no to wtedy tego gema niestety tracimy. Warto o tym wiedzieć. Po pierwsze, te uzbrojenie musi być zdjęte do ekwipunku, czyli nie możemy mieć założonego tego uzbrojenia. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli miałbym tutaj cokolwiek w tym slocie, no to wtedy zostaje to zniszczone. Crafting, no i mamy tutaj uzbrojenie frakcyjne. Mam te obuwie, które zakupiłem, tak jak widzicie. I teraz mogę dzięki właśnie tej pieczęci, wykorzystując ją i to obuwie, mogę sobie je przerobić, czyli przerobić statystyki, żeby mieć tutaj inteligencję. No i do tego potrzeba pięćdziesiąt azotu, więc warto też o tym pamiętać. To wszystko, czyli przekucie tego tutaj konsumuje pięćdziesiąt azotu. No ja mam dużo, więc się nie muszę o to martwić. I co jest jeszcze istotne, że jak widzicie, mamy gem slota, no i jeżeli tutaj bym coś miał w tym slocie, no to wtedy jest problem, bo tracę to, po prostu ulega to zniszczeniu, więc warto też jeszcze raz o tym wspomnieć. No i muszę za to podatek zapłacić, wiadome, więc biorę, ogarniam i zobaczcie sobie, że moje ciężkie obuwie zostało przekute pięknie, ładnie i co? I mam sześć inteligencji. Czy jeszcze, jeżeli jestem magiem, to teraz w tym momencie bardzo się cieszę, bo mam sześć inteligencji i mogę lepiej czarować, są mocniejsze moje ataki i tak dalej. Dlatego też warto w to uzbrojenie inwestować, bo jest one dosyć mocne. Jeżeli wykonamy tę misję, też warto o tym wiedzieć. Przykładowo już Wam pokazuję. Mam kolejną, tak, dla syndykatu, trzydziesty piąty poziom. No i niestety te misje do najłatwiejszych też nie należą, więc warto o tym wiedzieć. Jeżeli nie macie wymaganego poziomu, to możecie też tą misję wykonać, tylko zachęcam do tego, żeby mieć daną ekipę. No i co jest jeszcze istotne, musicie mieć oczywiście odpowiedni poziom reputacji w waszej frakcji. No a żeby ten poziom nabijać, wystarczy wykonywać te misje. Dlatego ja zachęcam, żeby te misje wykonywać, żeby to uzbrojenie zdobywać, bo jest one bardzo fajne. Możecie też oczywiście sobie zakupić różnego rodzaju broń, przy czym broni nie możecie zmieniać atrybutów, czyli jak tutaj mam przykładowo plus jeden do siły, to niestety tak też zostaje i nie da się tego zmienić. Co do uzbrojenia możecie to zrobić, jest to taka moja rada i warto to oczywiście robić, żeby być jak najlepszym w boju. Ja bardzo dziękuję za zobaczenie tego materiału, dzięki za wszystkie łapki w górę, dzięki za wszystkie subki. Mam nadzieję, że gierka Wam się podoba. Życzę oczywiście udanych wypraw i ekspedycji. Trzymajcie się!